Nie od dziś wiadomo, że GBS umie dobrze w marketing. Ciężko wskazać drugą markę na polskim YouTube, która tak dobrze odnajduje się w środowisku influencerów i wykonuje ciekawe ruchy. Choć mogliby jeszcze lepsze, lokując się na tym kanale, ale dziś nie o tym, a o dość śmierdzącej sprawie, która miała miejsce kilkanaście dni temu. Streamerka Nieuczesana wstawiła post, że detoks od kofeiny to najgłupsza rzecz, jaką zrobiła, i ten tweet skomentował GBS, pisząc fakty, po czym Nieuczesana odpisała, że po kawie od GBS-a ma problemy żołądkowe, a marketingowy GBS-a odpisał streamerce, korzystając z pomocy czatu GPT, jednak nie był to koniec całej śmierdzącej afery. Kilka godzin temu Nieuczesana wstawiła post, gdzie była kontynuacja całej sprawy, ponieważ dostała ona paczkę od GBS-a, w której to pochwaliła się, iż otrzymała papier toaletowy wraz z listem od zarządu firmy. W liście możemy przeczytać, że wysłali oni paczkę z produktami wraz z normalną zawartością kofeiny, ponieważ po kawach z większą zawartością tej substancji jest większa szansa na problemy żołądkowe. W paczce znalazł się papier toaletowy podpisany przez samego CEO GBS-a Mateusza oraz admina Twittera. Mimo żartobliwej akcji miała ona ze sobą pewien przekaz, ponieważ GBS chciał uświadomić, iż mogą występować problemy żołądkowe po spożywaniu kawy z większą zawartością kofeiny, ale nie jest to bezpośrednio związane z jakością ich produktów. Cała akcja dość zabawnie i pozytywnie się skończyła, a GBS pokazało, że trzyma marketing na najwyższym poziomie. Na najwyższym poziomie są również niewątpliwie filmy Buddy, w których to możemy tak naprawdę co odcinek oglądać ciekawe, a przede wszystkim szybkie samochody. W jednym z odcinków Buddy mieliśmy okazję zobaczyć BMW M3 E46, które to jest bardzo pożądanym klasykiem, a ceny tego samochodu na aukcjach potrafią oscylować nawet w granicach 100 tysięcy złotych. Egzemplarz, o którym mowa, został sprzedany w jednym z odcinków Kamila w zamian za Mitsubishi Lancera Evo plus dopłata, który to następnie był wykorzystywany w wielu filmach Buddy.
Tamto twoje i to jest moje, tak? Dziękuję. Częstuj się. Interesy z tobą to przyjemność. <laughs>
Po pierwsze, ten dźwięk jest trochę satysfakcjonujący. Po drugie, brzmi jak startujący śmigłowiec. Jedyne, co mi przeszkadza, to że nie są one liczone dla mnie, tylko dla ciebie.
Od momentu sprzedaży samochodu minęły 3 miesiące i auto niestety zostało rozbite oraz trafiło na sprzedaż. Na OLX możemy znaleźć ofertę samochodu za kwotę 75 tysięcy złotych z dość poważnym uszkodzeniem. W jednym z filmów osoby, która odkupiła auto, możemy dowiedzieć się, jak wyglądał moment rozbicia BMW.
Miała delikatny wypadek, pożyczyłem kolegom moją M3, żeby sobie pojeździli. Wracali z jakiejś imprezy, nie wiem skąd, i mieli dosyć mocny wypadek. Jadąc w kierunku ronda, gościu wymusił im pierwszeństwa, zjechał na ich pas. Uderzył ich w lewą tylnią stronę auta. Auto po pobocza i uderzyło w latarnię. Chodźcie wam pokazać, co się stało, bo szkoda jest naprawdę dosyć mocna.
Całe szczęście w nieszczęściu, że nikt nie zginął. Popatrzcie sobie na to, jak słup, w który uderzyli chłopacy, znalazł się po prostu w środku auta, nie?
Na szczęście nikomu nic się nie stało, jednak samo uszkodzenie wygląda bardzo poważnie, a naprawa auta może sporo kosztować. Być może dlatego właściciel zdecydował się na jego sprzedaż i jest to kolejne auto po Buddzie, którego historia nie należy do tych kolorowych. Kolorowo nie wygląda również przyszłość patostreamów, choć jest to jak najbardziej pozytywna wiadomość. W telewizji został wyemitowany materiał, który to porusza tą problematykę i mówi nam o tym, że kara od 6 miesięcy do 8 lat więzienia grozi osobom, które streamują przestępstwa z listy na ekranie, a w niej między innymi przestępstwa przeciwko życiu i zdrowiu czy znęcaniem się nad zwierzętami, co już nieraz w internecie miało miejsce. Kara ta dotyczy osób, które rozpowszechniają tego typu treści w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej, czyli dokładnie to, co działo się w uniwersum Urzędniczej 2. Kary można uniknąć w przypadku, gdy osoba transmitująca chce obronić interes publiczny lub zostanie uwzględniony interes prywatny tej osoby. Wlicza się w to również picie alkoholu i wulgarny język, co jest dość kontrowersyjnym zapisem, bo ciężko banować kogoś za to, że wypije piwko na streamie i raz sobie przeklnie, a jest to po części element wielu transmisji. Jednak może tutaj chodzić o nadmierne spożywanie alkoholu i naprawdę wulgarny język. Ta ustawa z pewnością pozytywnie wpłynie na twórców, którzy działają wedle litery prawa, ponieważ marki będą chętnie pokazywały się na YouTubie, gdzie będą miały pewność, że nie dochodzi do żadnych przestępstw na transmisjach. Przestępstwem jest również grożenie komuś, że się go na przykład pobije. Właśnie w ten sposób Fagata odpowiedziała Konopskiemu, który ma w zwyczaju często rzucać jakimiś skrótami, które to odnoszą się do internetu i jedna z takich sytuacji mocno poruszyła Fagatę.
Magiczny został sfagatowany, a
Co to znaczy zostać sfagatowany? Że laska wybija się na tobie i ten spada później? I nie wierzę, że ciebie to nie rusza, nie? Że jakby...
Kurwa, kim jest taki Konopski? Mogłabym go jebać albo zrobić tak, żeby ktoś mu najebał, jakbym chciała. Co mnie on interesuje?
Prawdziwa fagatka! Prawdziwa fagatka się rozbudziła.
Jednak jak za chwilę usłyszymy, jej stosunek do Konopskiego wynika z jednej konkretnej sytuacji. Jakiś czas temu Konopski poruszył temat operacji plastycznych, które pokazywała Fagata i że ta rzekomo łamie prawo. Influencerka postanowiła się do tego odnieść i skierowała się w odpowiednie miejsce, aby udowodnić, że działa w pełni legalnie.
Pachnący Stew tylko
Kiedyś do niego pisałam, to się bał odpisać, bo miałam rację w pewnej kwestii.
A co do niego? W jakiej kwestii?
Nie chcę już mi się o tym rozmawiać. Wysyłałam mu opinię prawnika.
Miałem to pewnie w piździe. No dobra, ale z czym nie miał racji i ci nie odpisał?
Oskarżał mnie o to, że ja, mówiąc o mojej operacji, łamię to prawo, które wyszło. I ja poszłam z tym do prawnika i dostałam opinię prawnika i mu to wysłałam.
Mhm.
I on nie odpisał na to.
I cała frustracja Fagaty wynika z tego, że Konopski jej na to nie odpisał, tak jakby zlał dowód w sprawie, gdzie jego oskarżenia w filmie były bezpodstawne. Sytuacja jest bardzo interesująca, bo Agata wręcz zagroziła Konopskiemu, tak więc widać, że pomiędzy nimi jest dość grząski grunt i fajnie, jeśli Konop by się odniósł do tej sprawy i dociągnął ją do końca. Co ciekawe, również na tym streamie został poruszony temat potencjalnej zdrady Stewarta, podczas gdy ten był w związku z Fagatą. Oskarżenia takie rzucił Amadeusz Ferrari, co również mocno striggerowało influencerkę tak mocno, że ta postanowiła odejść od streama.
To jest za atencjusz. Nigdy w życiu nie zdradziłam Stewarta. Nigdy w życiu nie zdradziłam Stewarta. Nigdy w życiu. No bo co to jest w ogóle za p***lenie jakiś głupot? Ten gościu nic o mnie nie wie. Nikogo nie zna, kogo ja znam. Nigdy w życiu nie zdradziłam Stewarta. Nigdy w życiu nie zdradziłam Stewarta.
No.
I tyle. A jak będzie jakieś farmazony o jakimś moim życiu łóżkowym, to też dostanie pozew. Bo ja nic nie powiedziałam. Ja skomentowałam sytuację, która jest w internecie. Jak ja widzę, że ktoś się nad psem, to jak mam inaczej nazwać taką osobę, jak nie patologią? Zresztą, czy ja powiedziałam, że ona jest patologią? Powiedziałam, że żyła w patologii. Więc zamknij mordę, bo to już jest jakaś pierdolona przesada.
Tak jak wcześniej było widać, że Fagata jest gruboskórna i nie rusza ją masa hejtu, tak teraz widać, że tego typu sytuacje mają na nią ogromny wpływ, a sama influencerka pokazała, jak mocno przeżywa ataki w jej stronę, co może skutkować kolejnymi podobnymi sytuacjami. Interesująca sytuacja jest cały czas wokół Nikity Magical, ta rozpoczęła już swój glow up, między innymi zmieniając fryzurę, a dokładniej przedłużając włosy. Jej Instagram wręcz wystrzelił w górę i zbliża się powoli do pół miliona obserwujących. Na jednym ze streamów z nią pojawił się Rafonix, który był tak naprawdę jednym z największych wrogów Daniela, co świadczy o stosunku Nikoli do byłego chłopaka i potwierdza dość negatywne opinie wielu osób. W międzyczasie buduje ona zasięgi na shipowaniu się z Adrianem Ciosem, co również polaryzuje społeczeństwo, ponieważ swego czasu był to dobry znajomy Daniela. A sam Daniel korzysta również z tego, że zrobiło się o nim głośno, ponieważ jest teraz głównym tematem dyskusji w internecie, ale i również on ma spore grono zwolenników ze względu na to, że pomiędzy nim a Nikolą faktycznie coś mogło być, a przynajmniej ten tak twierdzi. Jednak Daniel nie rozpłakiwał zbyt długo Nikoli i rozpoczął on rekrutację na nową dziewczynę.
Dziewczyny, rusza Tour de Magical, ale pod nową nazwą i u mnie, w sensie w naszym mieszkaniu, chodzi o szukam swojej Maju Maj. Miłość czy sława? W środę, najbliższą środę będzie wrzucamy cały plan, cały regulamin, jak to będzie wyglądało na IG Daniel Magical. Zapraszam dziewczyny do środy, piszcie do mnie. Jeżeli jesteście odważne, chcecie tu przyjechać, nas poznać, chcecie sławę, z chęcią was przyjmę, pośpiewamy Maju Maj. Dziękuję za Super odzew.
Serial ten, jak wiele osób to nazwało, ciągnie się dalej i zapewne będzie ciągnął się jeszcze długo, a obydwie strony korzystają na tej sytuacji, bo zasięgi rosną oraz liczba obserwujących, a na Urzędniczej z miejsca spożywania napojów wysokoprocentowych zrobi się tak zwany dom uciech po ostatnim ogłoszeniu Daniela. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko, a ja zapraszam Was na nowy ciekawy kanał Tech News, gdzie możecie dowiedzieć się w najnowszym odcinku o. Nowy rekord został pobity, prawie 2000 km samochodem elektrycznym. Właściciel Tesli Elon Musk dostał zgodę, by wszczepić ludziom chipy do mózgu, a jednemu z mężczyzn eksplodował telefon w kieszeni.